Dobry. No i mamy 11. zdarzenie. Dostałem to niedawno, jakoś tak po świętach, 2 stycznia dostałem ten wyrok nakazowy. Jakby ktoś chciał sobie potwierdzić autentyczność tego wyroku, tu ma numer sprawy, tu ma sąd rejonowy w Wołominie. To jest wyrok nakazowy. Za to została ukarana, tutaj Państwo widzicie chyba dobrze w kamerze, Anna Gawryjołek, urodzona w Wołominie, córka Danuty Mazurkiewicz z domu Kalicka. I tu została obwiniona na podstawie filmu, który jest w internecie, Uwaga ratunku pomocy. Polecam zobaczyć. Została uznana za winną, ale jej karę wymierzono nagany i zwolniono ją z ponoszenia kosztów tego procesu. Był to wyrok nakazowy, czyli bez udziału strony. Prawdopodobnie zaoczny, bo ja nie dostałem powiadomienia. Gdybym dostał, na pewno bym się z takim wyrokiem nie zgodził. Dzisiaj go nie będę zaskarżał, bo ten sędzia, który wydawał ten wyrok, miałem z nim, miał postępowanie dyscyplinarne z mojego zawiadomienia. Jest to jeden z sędziów, bo tam jest dwóch, a może więcej, których po prostu nie szanuję, bo on wydaje wyroki, skazując niewinne osoby. Tu akurat wydał wyrok skazujący osobie winnej, karanej, przestępczyni, która już nieraz była karana, ale wyrok wydał łagodny. Wyrok skazujący, ale na naganę. I zwolnił ją z kosztów. Zwolnił z kosztów osobę, która na filmie mówi, że handluje alkoholem, papierosami bez akcyzy w lokalu na Kołłątaja I ona prowadzi tu taką działalność. A notabene mam tu zdjęcie jej, ja spróbuję w ten film wrzucić, gdzie zobaczycie Volkswagena Passata i Toyotę. I też takiego małego busa. To są wszystko jej samochody. Ona ma więcej tych samochodów i więcej pieniążków niż wy myślicie, a jest zwolniona z kosztów. Została zwolniona przez sędziego. Kiedy kobieta nigdy nic nie pracuje, bo nie musi. Bo skoro prowadzi przestępczą działalność, do której się przyznała na filmie, że handluje, dodała, że jeszcze ja od niej kupuję, to możecie ten film sobie odtworzyć. Dość podła osoba. Ona współpracuje z grubszą, z przestępcami, z grubszą, z gangsterami po prostu. Takiej osobie nie potrzeba pracy, kiedy się trudni kradzionymi samochodami i sprzedażą. Policjanci w Ząbkach dobrze znają tą panią. Sprzedają mi informacje, to znaczy sprzedają w cudzysłowie za darmo, że jej syn w szkole tej Anny Gawryjołek mówi do nauczycielek: ty kurwo. Jest demoralizowany, bo ona go uczy od małego. Nie wiadomo, co z niego wyrośnie. Tam już policja interweniuje, bo on ubliża po prostu. Jest to głęboka patologia. Dlatego chciałem wyjść z tego mieszkania i dlatego obciążam panią Patrycję Żołnierzak, jak i miasto Ząbki, że czeka na moją śmierć. Bo wiecie co? Ta osoba dostała wyrok skazujący, bo to jest wyrok skazujący. I w tym wyroku jest napisane, że została to za nękanie mojej osoby. Ale 22 grudnia to było 7 dni przed tym, jak ona mi groziła śmiercią. Na tym filmie są groźby karalne. Na tym filmie jest naruszenie nietykalności. Tu prokurator powinien tej pani jeszcze przynajmniej 2 procesy karne zrobić, w których jestem pokrzywdzony. A trzeci proces to powinien być karno-skarbowy. Powinna zostać zlustrowana, skąd ma te samochody drogie. Tak jak mówię, mam na zdjęciu, wsadzę wam Passata i Toyotę, ale tych samochodów mam więcej, takich jak Hyundai i30 i inne samochody i te numery rejestracyjne. Tych aut jest multum. I jak można taką osobę zwalniać z ponoszenia kosztów, która została skazana? No nie można, panie sędzio. Bo ona ma więcej pieniążków niż pan. Pan pracuje uczciwie, a ona mi grozi.
Naruszyła moją nietykalność, ubliża mi. Tylko dlatego, że dostałem mieszkanie niedaleko handlarzy, którzy sprzedają nielegalnie alkohol i papierosy, bo Urząd Miasta im na to zezwala, a Urząd Miasta w zmowie jest z nimi i policja miejscowa, żeby mnie wykończyć. Tak, panie sędzio, tu po tym rozboju, po tej próbie zabójstwa mnie 29 grudnia tamtego roku, kiedy miałem na całym ciele 50 różnego rodzaju siniaków, gdzie ledwo co przeżyłem, gdzie do dziś mam kłopoty zdrowotne. Tak, gdzie mam straszne bóle głowy, bo była ona obita pałami metalowymi, gdzie cudem przeżyłem, żeby robić te filmy, żebyście Państwo wiedzieli, kto jest moim oprawcą i katem. To nie chodzi o tą Gawryjołek, bo ona za 100 zł, za 100 zł czy za 200, albo za możliwość prowadzenia dalej meliny pijackiej i sprzedawania alkoholu, za tą możliwość działalności będzie dalej mi ubliżać i dalej pluć na moje drzwi. Nie wiem, kiedy to się zaczęło. Chyba jak zrobiłem pierwszy marsz przeciwko bezprawiu w 2017 roku, kiedy się pojawiły moje filmy o mojej córce, ktoś kupił te osoby. Nie ma innego wytłumaczenia. Bo wówczas cięły banery na mojej przyczepie, w których zwracałem uwagę, co zrobiono z moim dzieckiem. Do dziś niewyjaśnionej sprawy, gdzie ja twierdzę, że żyjemy w państwie bezprawia i mam rację. To takie wyroki to się daje osobom, których winy nie ma. A tu jest dowód na filmie. Ona przyznaje się do handlu alkoholem nielegalnym. Stąd ma te samochody i ten majątek. Czy ktoś ją zlustrował? Policja mówi, że lustruje cały czas. Że olbrzymi majątek pochodzi z przestępstwa. Mnie nie interesuje, co ona robi. Ja chcę czuć się bezpiecznym. Chcę się czuć bezpiecznym. Chcę czuć się w Polsce bezpiecznym. Płaciłem 30 lat podatków. Miałem firmy.
Tylko dlatego, że zabiliście mi moje dziecko. Taka patologia, najgorsza patologia, której myślałem, że nie istnieje w tym kraju. Wiedziałem, że za komuny istniały meliny pijackie, że tam się działy różne rzeczy, że można było zegarek zostawić i wziąć pół litra. Ja w to wiedziałem, że to było. Bo te meliny pijackie wtedy, w tamtych latach za komuny, jak ja mieszkaliśmy jeszcze na Brudnej z rodzicami, a miałem wtedy mniej jak 20 lat, to wtedy one były po to, bo one donosiły dzielnicowemu. Kto kupuje, co kto robi, wszystko donosiły i dlatego te mieliny były utrzymywane. Ale w dzisiejszych czasach dlaczego? Dlaczego tej meliny pijackiej broni prokuratura, policja skorumpowana i sędzia wydaje tak łagodne orzeczenie? Ja rozumiem, że tu jeszcze prokurator ma coś do powiedzenia, nie w tym postępowaniu, ale tam nie tylko było nękanie, nie tylko padały ty kurwo do mnie, tylko padały też inne rzeczy. Było naruszenie nietykalności. Tam widać, jak uderzyła w kamerę, a kamera we mnie. Tam to wszystko widać na filmie. To jest element, który się nie boi kamery. Każdy z was chciałby dostać takie orzeczenie, prawda? Nawet niewinnie posądzony. Bo co z tego, że to jest wyrok skazujący, że on będzie zarejestrowany w systemie jako karany. To jest osoba podła. Podła i zepsuta, która po otrzymaniu tego wyroku, bo tu macie datę na nim, 11 grudnia, prawda, tego roku. On już był 19 grudnia do odbioru ten wyrok, ale ja nie miałem czasu przed świętami i odebrałem go dopiero 2 stycznia teraz, parę dni temu. Ta osoba wybiła mi okno 20 grudnia po otrzymaniu tego wyroku. Ze złości, że została skazana, panie sędzio. To ona, teraz już wiem, wybiła mi to okno, bo dostała taki wyrok. A wyrok dostała za mały. Jeżeli ktoś ogląda ten film i ma jakiekolwiek możliwości prawne, już nie mówię o finansowych, nie chcę od was wsparcia, ale jakieś możliwości sprawcze. Ona mieszka tu niedaleko.
Niech was nie zmyli jej wygląd. To jest podła osoba. Wasze dzieci mogą przez nią cierpieć, inne osoby. Wy możecie przez nią cierpieć. Ten wyrok nie jest odpowiedni. Zresztą gdzie są dalsze jeszcze wyroki? Za naruszenie nietykalności? Za groźby. Groźby, które zostały spełnione. Nikt inny mi nie groził wtedy tym rozbojem, co był u mnie w domu. A ukradziono wtedy komputer. Właśnie to nagranie chciano ukraść z 22 grudnia, ale one są zabezpieczane. W momencie, jak to nagrywam, zabezpieczam to na innych dyskach. Nawet jak to się jutro ukaże, to i tak to jest zabezpieczone w różnych miejscach. Bo to jest moje bezpieczeństwo. To jest moja historia. Pokazuję wam to, żebyście wiedzieli, bo płacicie podatki. Nie życzę wam czegoś takiego. Nie życzę wam, bo nie musicie walczyć o własne dziecko, ale nie życzę wam takich urzędników, złodziei, co kradną wasze mienie, co podłudzają, co wspierają przestępczość. I takiego sędziego, który zwolnia z kosztów. Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie? Przecież ten majątek tej pani jest olbrzymi. Olbrzymi. I pochodzi z przestępstwa. Tu odpowiednie służby powinny się zająć tą panią. Chociaż policja mówi, że zajmują się tą panią dobrze, ze względu na to, jak ona wychowuje swojego syna, jak każe na nauczycielki mówić kurwa i tak dalej. Jest obserwowana przez policję, jak oni twierdzą. Ale ja uważam, że ona jest jeszcze zbyt agresywna, jak dostała ten wyrok i mi zaraz 20 poleciało okno. Okno w tym mieszkaniu, jest film. Że te działania są zbyt słabe. Pewno, że najprostszym działaniem by było mi zamienić to mieszkanie. Zamienić to mieszkanie, dać mi inne. Nie dawać normalnym ludziom z patologią. I nie robić z normalnych ludzi patologię. Bo nikt mnie nie namówi do tego, żebym ja z patologią się przyjaźnił. Bo to jest patologia. To co do tego wyroku, to jest tyle. Ten wyrok spowodował represję w stosunku do mnie. Bo musiał spowodować.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć.
I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów, ci, co na smyczy wolą.